Darius Maskoliunas poprowadzi koszykarską drużynę Trefla Sopot w sezonie dwa tysiące trzynaście dwa tysiące czternaście. czterdziestodwuletni szkoleniowiec związał się z klubem na najbliższy rok. Dla Litwina będzie to powrót do Trójmiasta po ośmiu latach. W żółto-czarnych barwach występował jako zawodnik przez sześć sezonów.
Był świetnym zawodnikiem, ale przede wszystkim zdobył ostatnie laty duże doświadczenie w lidze litewskiej, jednej z najsilniejszych w Europie i może na świecie. Grał trzy lata w rozgrywkach europejskich, w Eurolidze. Myślę, że decydował, decydował również jego cechy pewne charakterologiczne. Jest to zawodnik bardzo, jest to zawodnik, a dzisiaj trener bardzo twardy, bardzo stanowczy, bardzo zdecydowany. Myślę, że takiego trenera nam potrzeba. No i również z, z ogromnym doświadczeniem, który reprezentuje bardzo duże wartości merytoryczne.
Podczas zawodniczej kariery Maskoliunas słynął przede wszystkim z twardej i nieustępliwej gry obronnej. Czy tak właśnie ma grać prowadzona przez niego drużyna Trefla?
Ostatnie lata to my gramy przede wszystkim obrońcami i akurat Darius do tego, do tego systemu bardzo pasuje. Był sam świetnym obrońcą i myślę, że to samo będzie wymagał od zawodników ze względu na jakieś różne czysto takie zewnętrzne, czy nawet budżetowe sytuacje. My zatrudniamy zawodników głównie obrońców, nie? Nie rzucających, ale obrońców i to się jakoś sprawdza.
Jak duży wpływ na dobór zawodników do zespołu będzie miał Litwin?
Budżet zawsze jest decydujący, bo nie można go przekroczyć, trzeba się trzymać pewnych realiów i zawodnicy trafiają tacy, którzy akurat się w tych realiach mieszczą, nie? I natomiast jeżeli o wpływ, jacy zawodnicy, będzie miał bardzo duży trener, natomiast nigdy nie jest tak, że trener ma ostateczną decyzję. Są jeszcze względy marketingowe, które również muszą, są bardzo ważne dla sponsorów, dla miasta.
Na przygotowanie drużyny do rozgrywek szkoleniowiec będzie miał ponad trzy miesiące.
Będę budować grę od obrony, to jest fakt. Tylko jeszcze raz powiem, że nie wiem, kim będę grał, no fakt będzie, że, że wsi, wszystkich graczy a, i, i prosić i z nimi e, walczyć o to, żeby gra się zaczęła, e, e, zaczęła się od obrony.
Cały zapis rozmowy z nowym trenerem Trefla Sopot już wkrótce w telewizji pomorskiej.